Tak jest. Słuchajcie, bardzo mi miło, że mogę do was dzisiaj mówić. W ogóle bardzo lubię waszą szkołę, już raz tu byłem. Też moi przyjaciele ze wspólnoty często bywają na lekcjach religii. I pewnie możecie sobie teraz myśleć, co ty możesz nam powiedzieć tutaj? Ksiądz powiedział takie rzeczy, jakby trochę z bajki, czy z jakiegoś filmu science fiction. No i co, ty chcesz nam powiedzieć, że doświadczasz takich rzeczy na co dzień? <laughs> No chciałbym powiedzieć, że tak. <laughs> Myślę, że mamy taką pokusę i możemy myśleć, że rzeczy, które czytamy w Słowie Bożym, czy które czytamy w historiach świętych, to są w ogóle jakieś rzeczy, które może kiedyś się działy, może kiedyś tak było, no ale dzisiaj przecież Bóg tak nie działa. No proszę was. Otóż nie, otóż nie. Słowo Boże uczy nas o czymś zupełnie innym, mianowicie o tym, że Jezus 2000 lat temu, wczoraj, dzisiaj i jutro był, jest i będzie taki sam. Więc co to oznacza? To oznacza, że dzisiaj działa tak samo, jak działał 2000 lat temu. I pewnym takim kanałem, taką drogą właśnie są dary Ducha Świętego. Słuchajcie, wiem, że Janek był u was, mój przyjaciel ze wspólnoty, na katechezie. Się dzielił świadectwem o bezdomnych, czy nie?
Janek jest naszym absolwentem. W ogóle wszyscy ci, co są naszymi absolwentami, to wspomina.
Tak.
Nie mówił o
Nie mówił. Słuchajcie, więc chciałbym się podzielić z wami pewną taką historią. Też możecie sobie myśleć, i to też jest błędne, że takich rzeczy, o których czytał ksiądz, doświadczają ludzie wybrani, doświadczają ludzie święci, muszę sobie zasłużyć, żeby tych rzeczy doświadczać. Otóż chciałbym wam powiedzieć, że nie do końca tak jest. Ja jestem człowiekiem bardzo grzesznym. Ludzie, którzy znam, to są normalni ludzie, wiecie, ja jestem normalnym człowiekiem, normalnym chłopakiem, jestem na pierwszym roku studiów. I naprawdę widzę regularnie, jak Duch Święty działa w moim życiu i w życiu ludzi ze wspólnoty, w której jestem. Chciałbym się podzielić z wami jedną bardzo wyjątkową historią, która jest, myślę, bardzo ważna, żebyśmy zobaczyli, jak Bóg może dzisiaj działać. Mianowicie właśnie mój przyjaciel ze wspólnoty, wasz absolwent <laughs> tej szkoły, pewnego dnia w czerwcu chciał pójść na adorację w kolegiacie. Wiemy, gdzie jest kolegiata na Świętojańskiej? Wiecie czy nie? Tak, tak, nie, dobra. No ale niestety był tam ślub, więc nie mógł wejść, żeby się pomodlić. I kątem oka zobaczył dwóch mężczyzn, którzy siedzieli na schodkach przed kościołem. I coś poruszyło się w jego sercu.
I miał nagle pragnienie, że chce się podzielić Jezusem, podzielić dobrą nowiną z tymi ludźmi. Chociaż wiecie, oni wyglądają nie za ciekawie. Raczej jak się widzi takie osoby, to chce się je omijać szerokim łukiem. Krata browaru pod nogami. No i tak nie wiem, czy do końca prosto siedzieli. Ale Janek miał mocne poruszenie w sercu. Poruszenie od Ducha Świętego, żeby pójść i żeby zanieść dobrą nowinę o tym, że Jezus żyje. I w tym, że Janek wiedział, że Duch Święty dzisiaj działa, że Bóg może mówić, może proroczo wskazać różne rzeczy, poprosił Boga. Boże, daj mi coś, z czym ja mam do nich pójść? I w tej chwili, kiedy to wypowiedział, usłyszał dwie rzeczy. Usłyszał imię Marcin i problem z prawym kolanem. Więc wiecie, Janek zaczął się zmagać, czy podejść, czy nie, dwóch dorosłych mężczyzn, ale podszedł. Podszedł i spytał się, czy któryś z was to Marcin. Oni tak spojrzeli na siebie i nie, no nie ma tu Marcina żadnego, a o co chodzi? No bo wiecie, wierzę, że Bóg mi pokazał was, że mam do was podejść i się podzielić o Jego miłości. No i ten jeden z nich powiedział, no dobra, to jest Marcin. <laughs> I Janek po tym się spytał, słuchaj Marcin, czy masz problem z prawym kolanem? On powiedział, no mam, a skąd wiedziałeś? Wiesz, modliłem się i Bóg wcześniej mi to pokazał. Więc zaczął się modlić o te kolano z wiarą, że Bóg go uzdrowi. Marcin zaczął czuć ciepło w prawym kolanie. I po chwili modlitwy ból całkowicie odszedł. Tak? Przed chwilą ksiądz mówił o darach uzdrowienia, o darach poznania, darach proroczych. Możemy teraz to oglądać, to widzieć. Więc Marcin zaczął ruszać tym kolanem i ból całkowicie odszedł. W międzyczasie też zaczęli rozmawiać o jego trudnej sytuacji, ponieważ został wyrzucony ze swojego domu za narkotyki. Mama z ojczymem go wyrzuciła przez alkohol, przez narkotyki. Było około wieku 25 lat. I pomodlił się też z Jankiem o uzdrowienie relacji w rodzinie. W międzyczasie ten drugi koleżka, Wiesiek, on był starszy, około 40 lat. Kiedy Janek się modlił, on poszedł po innego gościa. On był taki bardzo sceptyczny w stosunku do tego, co Janek robi, z czym on przyszedł. A ten trzeci kolega miał rozwaloną kostkę. Powiedział, że biegł, uciekał i skakał z drugiego piętra. Już Janek nie wchodził, czemu skakał i czemu uciekał. Ale miał przewlekłe, przewlekłe problemy z kostką. Chodził mniej więcej tak. Bardzo trudno mu było się przemieszczać. Nie mógł do końca stanąć.
No więc Janek zaczął się modlić. W momencie, kiedy zaczął się modlić, ten człowiek poczuł mrowienie, jakby dreszcz przeszywający jego kostkę. Po chwili modlitwy został tak poruszony i zorientował się, że może stanąć na kostkę, na którą przed chwilą nie było w ogóle szansy. Mógł zrobić jaskółkę przez 3 minuty, gdzie przed modlitwą nie mógł się poruszać. Widzimy to? Tak dzisiaj działa Bóg. Tak dzisiaj działa Bóg. I Wiesiek, ta osoba 40-letnia, ten mężczyzna, który był sceptycznie nastawiony, zaczął tak prześmiewczo żartować do Janka. No dobra, słuchaj, no to może powiesz mi moją chorobę w takim razie, jeżeli taki tutaj jesteś obcykany. No i Janek już zaczął mówić, że no ale skąd mam wiedzieć? I nie zdążył dokończyć zdania, aż w jego duchu pojawiło się słowo prawy bark. Właściwie dwa słowa. I powiedział prawy bark. I w tym momencie Wiesiek zbladł. Powiedział, chłopaki, uciekamy stąd. <laughs> Uciekamy stąd, co tu się w ogóle dzieje? I rzeczywiście wziął Marcina i uciekli. <laughs> A to nie jest koniec, to nie jest koniec. Tamten chłopak od kostki. Akurat wspominałem wam o ślubie. Wychodziła para młoda i ten mężczyzna zaczął wspominać, jak to było z jego małżeństwem. Jak to było, kiedy on zaczął właśnie żyć wspólnie z żoną. Bo teraz ich małżeństwo się rozpadło, są w separacji czy po rozwodzie, już nie pamiętam. Ale wspomniał, że mieli ślub niedaleko, w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa. A Janek powiedział, wiesz co? Dzisiaj jest święto Najświętszego Serca Pana Jezusa. I wierzę, że to nie jest przypadek. Słuchajcie, w tym momencie ten mężczyzna zaczyna płakać. Zaczyna płakać. Został rozwalony na łopatki. Janek się z nim modlił i on powierzył swoje życie Bogu na nowo. Bóg go złapał. I słuchajcie, Janek do mnie dzwoni w ogóle cały w emocjach. Co się stało w ogóle? Jak Bóg zadziałał? Ponieważ on wiedział, że nie jest godzien tego, czego ogląda. Że to, czego doświadczył, to jest dar Boży. To jest dar Boga. To jest działanie Ducha Świętego po to, żeby dotrzeć do tych, którzy są złamani i objawić im miłość i moc Boga, który działa i który żyje. Ale to nie jest koniec historii. Kolejnego dnia idziemy z Jankiem na Gdynię, również żeby ewangelizować, z pragnieniem ewangelizacji w sercu. Inna część Gdyni. Zaczynamy się modlić w samochodzie, zaczynamy uwielbiać Boga. I gdy skończyliśmy modlitwę, Janek mówi: Tymek, patrz, to ta dwójka, którą spotkałem wczoraj. Wychodzimy z samochodu, Janek krzyczy: Marcin, Marcin! On się odwraca do Janka i: to znowu ty?
I wiecie, ich twarze były takie. Oni nie wiedzieli, co się dzieje. Gdzie Marcin to był chłopak 25-letni, a Wiesiek 40-letni, który przeżył w swoim życiu mega trudne rzeczy. Mega trudne rzeczy. I oni po prostu byli, naprawdę nie wiedzieli, co się z nimi dzieje. A to Bóg żywy przyszedł w mocy Ducha Świętego do nich. I oni powiedzieli, my myślimy cały czas, cały czas myślimy o tym, co się zadziało wczoraj. To ciągle wraca. Marcin powiedział, że po tej modlitwie o odbudowę relacji zadzwonił do niego ojczym i się z nim pogodził. To jest Bóg, który działa dzisiaj. To jest Bóg, który działa. I oni się spytali, słuchajcie, myślicie, że to jest jakiś znak dla nas? A my zaczęliśmy im głosić dobrą nowinę o Jezusie, który daje nowe życie. Tym bardziej, że to było święto świętego Pawła i powiedzieliśmy im tak samo, jak Bóg zmienił życie Pawła w jednej chwili, może zmienić wasze. Zaczęliśmy się razem modlić. Wiesiek zaczął czuć ciepło na głowie. Zaczęło coś się dziać też w jego ciele. I wiecie, to było tak mocne dla niego, że podczas modlitwy, kiedy zawierzał swoje życie Jezusowi, musiał odpocząć, ponieważ tak mocno doświadczał obecności Ducha Świętego, Boga, który przychodzi. Wiecie, i nie dzielę się tą historią po to, żebyśmy mogli teraz się tak sobie usiąść i powiedzieć wow. Chociaż też, to też jest ważne, żeby zachwycić się Bogiem, tym, kim On jest, tym, jak działa dzisiaj. Ale co więcej, mówię tą historię i chcę się z wami podzielić tym moim doświadczeniem, ponieważ Bóg jest żywy i chce działać w waszym życiu. I chce działać w was i chce działać przez was. Żeby ten świat, który jest wokoło, żeby ten świat, w którym jest mrok, lęk, gdzie nie ma życia, żeby dać nasze ręce i żeby Duch Święty tchnął. I żebyśmy mogli przemienić oblicze tej ziemi, o co modlił się też Jan Paweł II, właśnie przez moc Ducha Świętego. I to jest dostępne dla nas, to jest dostępne dla każdego z was. Ponieważ Bóg chce obdarowywać swój Kościół. Chce obdarowywać swoich ludzi. Chce, żeby oni mieli z Nim relacje i współpracowali z Nim. Bóg chce, żebyśmy robili razem z Nim rzeczy. Żebyśmy zdobywali Jego Królestwo już tu na ziemi. I to nie jest nuda, to nie jest coś skostniałego, jak czasami się przedstawia Kościół, ale to jest żywy organizm. I Kościół jest żywy, bo Jezus jest żywy.
Bo Jezus żyje. Naprawdę, naprawdę. Pamiętam, teraz mi się przypomniało, jak to był 2014 rok, siedziałem podobnie jak wy i głosił ksiądz, który opowiadał o podobnych rzeczach, co dzisiaj się dzieje, jak dzisiaj Jezus działa, jak przychodzi, jak uzdrawia, jak dotyka, jak podnosi. Ja powiedziałem: wow, wow, Boże, ja chcę iść za Tobą. Ty jesteś takim Bogiem, który działa takie rzeczy dzisiaj. I wiecie, miałem pragnienie w sercu, może małe, może brakowało mi wiary, żeby pójść po to samo. Miałem pragnienie, żeby doświadczyć tego samego w moim życiu. Ale wydawało mi się wtedy niemożliwe. No ksiądz, wiadomo, może doświadczyć takich rzeczy. Ksiądz Łukasz, wiadomo. <laughs> Ksiądz proboszcz, wiadomo. <laughs> Ale ja, taki zwykły w ogóle człowiek, zwykły chłopak, który nie ma jakiegoś mega świadectwa, a jednak, a jednak. I Bóg chce też was używać. Mógłbym mówić dużo i godzinami o tym, ale chciałem dzisiaj zasiać w was, zasiać wiarę, że naprawdę Bóg jest żywy i się interesuje tobą, twoim życiem i chce działać przez ciebie. I chce zmienić świat i odnowić Kościół przez ciebie, zwłaszcza jako przez ludzi młodych. Pewnie już jestem po czasie trochę, ale jeszcze 2 minuty chciałbym wam o czymś powiedzieć. Jesteśmy młodzi, jak tutaj siedzimy. Jesteśmy młodzi i mamy całe życie przed sobą. Całe życie. To, co widzę dzisiaj bardzo mocno, Bóg daje mi taką łaskę, że mogę być w wielu miejscach, czy to w Polsce, czy za granicą i obserwować to, co się dzieje w Kościele i nie tylko. I wiecie co? Bóg dzisiaj pragnie, aby zwłaszcza młodzi powiedzieli Mu tak i poszli za Nim w mocy, miłości i odwadze, aby zmienić ten świat. I naprawdę widzę coś szczególnego, gdy otwieramy swoje serca przed Nim, On niesamowicie przychodzi i je przemienia. We wspólnocie jest wiele osób u nas, które właśnie tak doświadczyło Boga. Byli, wiecie, niegodni, naprawdę nie mieli jakiegoś szczególnego życia, otworzyli serce i Bóg ich przemienił kompletnie. Jeden z nich, już kończę, już kończę, minuta, minuta. Jeden z nich, dam wam przykład. Jest na uczelni, jego profesor powiedział, że boli go ramię. I Krzysiu poszedł w takiej odwadze i wierze z tym, co dał mu Bóg. Pomodlił się o uzdrowienie ze swojego profesora i wiecie co, został uzdrowiony. Tak działa Bóg. Więc zachęcam was, otwórzcie swoje serca i pójdźcie za Nim. Amen.
Amen.